A coś tam jedzie, czekaj.
Enemy helicopter.
Ja pierdolę! Enemy helikopter! Jezus Maria! Macmillan! Dobra. Siemaneczko, z tej strony Kiecol, a to jest kontynuacja, to znaczy nowy odcinek z Koda, no ale kontynuacja tamtej misji.
We've got a lookout in the church tower. I'm coming for north. I'm coming from the
Eee, idziemy z tym ciulokiem jednym, czyli czekajcie, musimy iść na kucka. Znowu oczywiście będzie głupie pierdolenie, ale no kurwa, strzelę jak wtedy i co będzie?
Look the shop on the lookout.
A może się wstanę, ty. Nie? Nie.
Beautiful.
Jest, kurwa, jest! <laughs> Mam tego cela!
On the run.
Dobra.
Take him out quietly or just let him pass. Your call.
Myślisz, że mu pozwala przejść?
Tango down.
Leżysz, kurwa, tango dostał, jasne, elegancko. Brawo, Charlie Tango, kurwa, idziemy. Kurwa, w tej Rosji to moim auto, ja pierdolę.
Forward area clear.
Chuj, że to lata te osiemdziesiąte czy któreś tam, ale... To jest chyba jakaś retrospekcja, nie? Coś takiego, kurwa, ta misja. Dobra. Cel jest niżej, elegancko, gdzie? W ogóle, wkurwia mnie. Taki incydent. Jak on tu łaził, kurwa?
Coast is clear.
Gdzie on łaził? Gdzie, gdzie go ześliłem? Tutaj! A tutaj, czekaj, ja jeszcze tam pójdę na, na chwilę na górę, czekaj, muszę się wyjść. Eee, ten.
You hear that?
Kurwa, głuchy nie jestem, zamknij ryj. A coś tam jedzie, czekaj.
Enemy helicopter!
Ja pierdolę! Enemy helikopter! Jezus Maria! Macmillan! Czekaj, dobra, no. Ja pierdolę, no. Tu nie wyłażę do okna. Kaś jest. No kaś jest. Ja pierdolę.
Let's go.
Dał niejebany. No. Się chowiesz po cmentarzach. Ten, y, w ogóle y, takie coś jest, że jak co wychodzę z koda, to mi zmienia z rozdziałki, bo mam rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwadzieścia cztery chyba, te Full H D C, a mi zmienia kurwa na tysiąc dwadzieścia cztery. Kurwa, no ja aż nie mam takiego Word N P C, żeby mi tak zmieniało, nie wiem czemu kurwa. To może chuj, może stary i ten, ale kurwa no bez przesady. Jakie kurwa ty fikołki robisz, aż mi kurwa się rękawicka podziurawiła. Czekaj. No czołgamy się. Ja pierdolę, pierdolę, jak ci jebie z tych szewików. Kurwa, aż się odsuna. Łe. Szybciej, idź kurwa szybciej, albo te szczewiki wyjeb.
Beautiful lad. There's too many of them. Let 'em go.
Kurwa, jakie holcoki.
Keep a low profile.
Możesz w takiej powodzie łaził, słyszałem.
Hold your fire.
Kurwa mać. Dobra, idziemy.
Try to anticipate their paths.
Ja nic nie widzę. A co ja kurwa wróżbita macie jestem, mam kurwa przewidywać tej.
You have to maneuver. Do it slow and steady. No quick movements.
Aha, mam przewidywać ich ruchy, dobra. Czyli mam między nimi się czaić. Ja! Fajnie się kurwa między nimi jak tym. Spokojnie, spokojnie.
They're spotted. Take cover.
Jak nas kurwa wykryli, co ty na mnie zrobiłeś, jebany debilu? Ja pierdolę! Mnie się kurwa zabić na ziemi nie umieli downy je, jebane. Przecież kurwa on...
Get down, now.
Zamknij ryj. Dobra, ciepło się, idziemy. Jeszcze raz. O kurwa, aż mi się odjebało. Ja teraz sam szybciej, bo kurwa ja mam... Macie zaziewać z tych siewików, to się daruje.
Easy, lad. There's too many of them.
Co ty kurwa, kolegów szukasz?
Let them go.
A, tu są takie może przez te pola takie nie przy...
Keep a low profile and hold your fire.
Są wszędzie takie kurwa czarne dziury. O.
Try to anticipate their paths. If you have to maneuver, do it slow and steady. No quick movements.
Kurwa, jak nas wykryją, to cię zajebia. Ja pierdolę. Nie, nie, nie. Nie. Błagam, nie, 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 nie. Kurwa mać. Uciekam jak ofiara przed kiną. Ja pierdolę. Aż mi, aż mi kurwa palec na spuście drgnął normalnie. <laughs> Hahaha, mi też je ze szczewików, nie? Kurwa chuju. Dobra, idziemy.
Okay, let's move.
Czekajcie. Dobra, już. Chciałem w ogóle sprawdzić, czy nagrywa, wiecie, bo mi te R P S-y znikają, niech widać ich na wprawdzie i się upomnie wyłączając i włączając. Okej, teraz idziemy. Tu ktoś będzie, czy może mi się już tam popierdalać lifcikiem? To może na... Jakaś gdzieś jest. A tutaj, kurwa.
Follow me.
No to kurwa! Ja pierdolę, ty to masz ruchy, kurwa mać!
Looks like they've already eliminated the men they couldn't buy out. Let's move up perimeter here.
Się kurwa rozum na Allegro kup dał, nie? Co myślisz, że ich dojebiemy, kurwa, jak tam trzydziestu jest? Kaś tyś jest! O ja pierdolę, zaś kaś po las. Może tą koparką, kurwa, ich rozjedziemy, co?
Taking them out without alerting the rest isn't going to be easy. But then again, neither is sneaking past them. Your call.
Nie będę przenikoł, kurwa, pozabiją wszystkich.
Bugger! Our cover's blown!
No kurwa, miałeś mi pomóc, kurwa, debilu! Zostaw mnie, kurlu pierdolony! Ja pierdolę! No... No miał mi pomóc, kurwa! To chodź tędy! Chodź za mną! No chodź, kaś tyś jest! No co za łeb jebany? Gdzieś tyś kurwa jest? Tu gdzieś leżysz? No kurwa, kaś mi śmignął.
We're spotted. Take cover.
No ja! No bo jak ty kurwa łazisz jak jakiś down pierdolony kurwa, czymś chuju kurwa na minę wdep kurwa dał nie... Dobra. <clears throat> Strzelasz do nich czy co? O. Hajdę. Aha, to się mam legnąć, dobra. Ja i zaś mam uchać te twoje... Ja pierdolę. Że lepiej już trafić nie umiał. Ja się kurwa kopie mnie poryno. No pasuj się kurwa. Ja. No kurwa Nike na czole odbite. I rozmiar buta. Ściąg rozdupiony. No. Szelomy, jasne, nie? Czekaj, czekaj, czekaj. Jest ta kosa.
We've been spotted. Take 'em out.
Jak mnie kurwa złapali! Ja pierdolę. <laughs> Dobra, widzimy się jak to kurwa przejdę, bo chuj mnie weźmie. Dobra, teraz nie wącham mu szczewików i no dupa, bo specjalnie tak wolno idzie. Pierdola, nie będę strzelał do nikogo. Niech się żyją ruskie. Ech, Pierdola to wszystko. Kurwa, jak mam misję pięć tysięcy razy robić, bo kurwa zabiję jakiegoś jebanego downa, który nawet nie wie, że go zabiłem, bo... A chuj jebać, fajne kurwa felgi. No. Ja pierdolę. Trawę kosilką, nie? Nie, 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 nie patrzę. Kurwa, wdupiłem głowa w tym wzole jak struś. I mam kurwa uczulenie. Muszę sobie dzisiaj iść do apteki po alertek, bo chuj mnie weźmie. Taki katar, nie? Że ro rolkę papieru na dzień to kurwa mi nie starcza. Rolka papieru.
No kurwa, świeżbi mnie ten nos, ja pierdolę, mam chyba jakąś grzybicę, kurwa, nosa. No, dobra. Idziemy. Ja pierdolę, co wyda, przy całą misję, kurwa, się turlał po ziemi, kurwa, a jak tu pies nasrał Macmillan, myślałeś kiedyś o tym? Ty na bucie też masz gówno, kurwa, wyj się to o trawę wytrzyj. Chuj jebany. Aż mi się taki film przypomniał. Teraz patrzę na ten helikopter.
Move up.
Pan Życia i Śmierci. O... Ogólnie tak jest, to, to nie jest jakiś tam y, taki pseudo na faktach, nie?
Stay in the shadows.
Nie jest tam na podstawie jakiejś osoby zrobiony, tylko y, sprzeda są sprzeda sprzedawcy broni i właśnie
Stay back.
rozbroili helikopter bojowy, czy tam śmigłowiec, żeby przewieźć go przez granicę, nie?
Stay low.
Bo inaczej to by nie mogli.
He's mine.
Dobra, biegniemy.
That's how it's done.
Aha!
Let's go.
To tyś mu chyba kurwa jakieś niewidzialne ulti zajebał, kurwa, że on leży kurwa nieprzytomny. Przecież on stał tutaj, kaj celuja, a on stał tutaj. Jak tyś to kurwa zrobił, wariacie? Aż mnie łeb zabolał, ja pierdolę. Kaś ci zniknął. No kurwa mać, nie, nie baw się tak ze mną, coś ty jest ten.
Hold up. Patrol coming this way. Stay back.
Zamknij ryj już, kurwa, nie nerwuj mnie. Jaki złom, kurwa. Nie. Pierdolę.
Wait here.
Tam się coś pali, tej. Kaś ty poszł. Aha.
Forward area clear. Go.
A mogłem się go kurwa zabić. Zaraz wciepna do tego wózka i do lasu wywioza.
Stay hidden. Move up.
No, okej, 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 okej.
This way. Let's go.
Dobra. Się muszę się legnąć. Tu się nie przycisna. O kurwa mać. Tędy. A, tędy, jednak tędy. Dobra, szybko, wydupiej. Śmigłowiec. Otwieraj to.
That's a bloody convention out there.
Kurwa no.
Get ready to move on my signal.
Zlot gildii mają ty kurwa ciulu.
Stay right behind me.
Może cię ch za chuja potrzymia, co?
Hold. Okay.
Kurwa, korci mnie, żeby komuś łeb odpie... No co mi go zasłaniasz, kurwa downie? Dobra, lecimy szybko. Ty, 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 ale muzyka, kurwa. Ale się czuję taki nastawiony do walki.
Let's go.
No nie pierdol. Się się tu nie zmieszcza. Jestem synem kiny. Nie no, żartuję.
Idziemy. Czołgamy się.
There's a truck coming.
Kurwa, czemu ja zawsze muszę z- za nim?
Use his cover.
Ja pierdolę. O kurwa, elegancko żeś podjechał. Czyż ty kurwa ślepy, że idziesz pod autem ci łażę, kurwa. A może podjebiemy coś z auta, wydech rozjebiemy, czy coś ten, Macmillan.
Just wait here a moment. When they leave, crawl out and stay low.
No, ja. Ja pierdolę, ale jebie. Mm. No się kurwa odpoczyna. Czekaj, może tak nogami trochę wyjda, co? Tak, nie? Nie.
Patience. Don't do anything stupid.
Nie ucz ojca dzieci robić, kurwa. Posuń się. Ale, ale może jednak mu strzelałem, co? Tej, temu, tutaj. No patrz.
Stand by.
No.
Stand by.
Kurwa.
Go.
No. Idziemy. Idziemy. Dajesz. Dajesz. Staja.
Ready?
Ready! Go! Biegniemy! Ja pierdolę, kurwa, aleś ci się jest elegant. No to biegniemy i ci się, kurwa, zatrzymujesz jak down.
No one saw us. Let's keep moving. This way.
Kurwa, myślałem, że już do nas wołają zatrzymać się. O kurwa. Hmm. Ghostbusterzy by nas nie znaleźli.
Sniper. Fire escape. Fourth floor.
Haj.
Dead ahead.
Czwarte piętro.
Take him out, or he'll give away our position.
Bo go nie widzę. Tutaj chyba będzie. No, raz. A tutaj, dobra.
Use it.
Ha, ha, ha!
Out.
Ale wyleciał ze szczewików, kurwa.
Go.
No ida. Tędy, ja pierdolę. A bolało, nie? Kurwa. A tak trochę, kurwa. No nie wiem, tak, chuj, że tu nikt nie miał, ale... A chuj, wchodzę, kurwa. Czekaj, oplądruję szafki.
Area clear.
A nie, chuj, tu nie ma szafek. Nie można się pograć. Dobra. Jakaś kanapa? Chuj wie co to jest. Ja, materac jakiś, nie? Dobra, idziemy.
Don't look out.
Aha, to jest ta mapka z multi popierdolona na tych, tych blokach.
And we're not there yet.
Aha, dobra mapa to jest. To jest chyba mapa z tej mapy. No, tak kojarzę. No idź.
Stop.
No, trzymia się.
Leave it alone. It's a wild dog.
To jest kurwa owczarek niemiecki, a nie dziki pies, kurwa, co ty w Metina groź dał, nie?
Pooch doesn't look too friendly. Your distance.
Musza.
No need to attract unnecessary attention.
A może go zastrzela psa? O, chuj. Patrz, wiele expa dostałem.
That doesn't sound good.
No nie pierdol. Nie pierdol. Kurwa, leci spod dzikich psów na mnie. Ja pierdol. Jezus Maria! Jest! Jest! Wydupiaj! A ty chuju! No kurwa! Po chuja tego psa jebanego, kurwa!
Pooch doesn't look too friendly.
Dobra, ostawia go. Chodź.
Keep your distance. No need to attract unnecessary attention.
Kiedy kurwa, jakie ty masz ekurze, ty kurwa, na dzikich psach nie dajesz rady. Aż mi ciary kurwa przechodzą, jak mnie jakiś kurwa chuj ze wścieklizną zaatakuje.
Clear right. Go.
No to idź kurwa! No cały czas przede łazisz, to idź już kurwa. No. Szafki kurwa są w każdej grze.
Forward area clear.
Kaj pojedziemy do Iraku, te szafki są, do Rosji te szafki są, do Ameryki te szafki są kurwa. I się chociaż mogli w innych krajach inne szafki zrobić, żeby wiecie, taka... Takie złudzenie, nie? Że jednak jesteśmy w innej...
Move up.
To w ogóle co ja pierdolę, kurwa! Cię wciepna zaraz tutaj i...
This place. fifty thousand people used to live in the city. Now it's a ghost town. Never seen anything like it.
Czy to jest Czarnobyl? Dobrze, jesteśmy w Czar...
Move.
Nie. Nie, co ja pierdolę. W Czarnobylu ile było? sto pięćdziesiąt trzy? Coś takiego było. Chyba więcej było niż pięćdziesiąt, nie pamiętam już dokładnie. Ja rozpo... rozpoznam Czarnobyl po... Są pewne szczegóły, dzięki którym mo można rozpoznać, gdzie jesteśmy. Mniej więcej. Yy... Yy, yy. Dawno nie oglądałem tych filmów Czarnobyl, naprawdę nie będę oszukiwał dawno, ale na przykład znacie pewny, pewien basen, kurwa, przecież to każdy tam zna.
This way. Let's go.
I są na przykład albo Oko Moskwy, albo kurwa... Co tam jeszcze było? Dużo jest rzeczy, masakra. Dobra.
There's the hotel. We should be able to observe the exchange from the top floor up there. Let's move.
No to to jest ta misja, o której mówiłem, a ziomek mi powiedział, że tam będę Price'em strzelał. Nie wiem już, kim będę strzelał, czy, czy nie... O, to jest ten ten. To jest, kurwa, jak to się nazywa? Coś tam, kurwa, z... chuj, nie wiem, dobra. Widzimy się za chwilę.
Albo wiecie co? Widzimy się za chwilę. Dobra, ja muszę rozdypić jakiegoś Zachajewa, ale powiem wam, że to pierdola.
Enemy transport sighted entering the target area.
Tu jest jakiś żadny kurwa Rumun na zdjęciu. Yy, I wam powiem, że zrobimy to w następnym odcinku, także dziękuję za oglądanie. To był Let's Play z Koda i strzałeczka.
The one's getting a bit choppy.